Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj chcę Wam przedstawić pięć nietypowych objawów kamicy żółciowej lub zastoju żółci w pęcherzyku żółciowym. I mowa nie będzie o bólu w nadbrzuszu lub o gorzkim smaku, tylko o takich objawach, które ogólnie możemy zlekceważyć. A jeżeli udamy się do specjalisty i powiemy, co nam dokucza, to niestety możemy być leczeni na zupełnie coś innego. Nikt nie zwróci uwagi na pęcherzyk żółciowy. Także sprawdźcie, czy któraś z tych pięciu nietypowych objawów przypadkiem u Was nie występuje. Ja się nazywam Natalia Samarec, jestem naturopatą i cieszę się, że Państwa interesuje medycyna naturalna i naturalne sposoby wspomagania swojego organizmu. Dlatego zapraszam do subskrypcji kanału i komentowania moich wideo. I pierwszy objaw to jest problem z widzeniem w ciemności. Inaczej jeszcze na to mówią kurza ślepota. Wiadomo, że podstawowym powodem pojawiania się takiej dolegliwości, takich objawów, to jest niedobór witaminy A. Ale to nie jest tak, że my za mało podajemy swojemu organizmowi tej witaminy w diecie. Najczęściej problem jest w tym, że ona po prostu się nie wchłania. Bo za wchłonięcie witaminy A w naszym organizmie, za to, że organizm potrafi ją wykorzystać, odpowiada proces trawienia tłuszczy. A to żółć odpowiada za to, że tłuszcze są emulgowane, a witaminy rozpuszczalne, takie w tłuszczach jak witamina A, witamina K, witamina D, E, no to one wtedy będą przyswojone przez organizm w odpowiedni sposób, w odpowiednich ilościach. I jeżeli mamy zastój w pęcherzyku żółciowym, żółć nie pracuje tak jak należy, nie wydala się w odpowiednich ilościach, nie ma prawidłowego trawienia tłuszczu, bardzo często występuje właśnie taki problem z niedowidzeniem po zmroku w ciemnościach. Drugim objawem jest rogowacenie przymieszkowe. Taka gęsia skórka na ramionach. I możecie Państwo dotkna, dotknąć swojej skóry na ramionach, no nie przez ubranie oczywiście, i zobaczyć, czy nie występuje coś takiego jak taka szorstka skóra, takie wrażenie, że są jakieś wypryski, jakaś wysypka, tylko gdzieś głęboko pod skórą. Bardzo często świadczy to o zastoju żółci. Zdziwicie się, że najczęściej takie zmiany też mają dzieci. I może niekoniecznie świadczy to o tym, że tam już kamienia w pęcherzyku pojawiły się, ale na pewno, że jest zastój żółci. I rzeczywiście nawet małe dzieci mogą mieć takie dolegliwości. I związane to jest przede wszystkim z niewłaściwą dietą. Dlatego jeżeli u Waszych dzieci takie objawy występują lub u Państwa też, to trzeba zwrócić uwagę na ilość węglowodanów prostych w diecie. Trzeba je ograniczyć i dodatkowo trzeba Zadbać o reżim pitny. Jeszcze do wody dobrze jest dodawać różne dodatki, takie jak sól, na przykład kłodawska lub morska szczypta, lub dodawać łyżkę soku z cytryny albo łyżka lub łyżeczka octu jabłkowego, żeby bardzo dobrze organizm nawodnić. Kolejny objaw, nietypowy, bo raczej nie zwracamy wtedy uwagi na pęcherzyk, to jest ogólnie suchość skóry, pękanie pięt, suchość śluzówek, na przykład śluzówki oka. Jeżeli u kogoś przez dłuższy czas występuje suchość oka, idzie do okulisty, okulista sprawdza, nie ma żadnych powodów, żeby taki problem wystąpił, bo oczy są zdrowe, a krople nawilżające nie dają trwałego efektu, sprawdźcie, zbadajcie swój pęcherzyk żółciowy. Kolejny objaw to jest ból głowy, który się pojawia przy ekspozycji na słońce. I taki problem może się pojawić nie tylko u osób, które mają kamicę żółciową, bardzo często może być u osób, które mają już pęcherzyk żółciowy usunięty, dlatego że usunięcie pęcherzyka żółciowego absolutnie nie świadczy o tym, że powód zastoju żółci został usunięty. Pamiętacie, mówiliśmy o tym w jednym z moich nagrań, gdzie opowiadałam, rysowałam na schemacie, jak to wszystko wygląda. Możecie Państwo oglądnąć to wideo, jeżeli nie widzieliście. Ono się nazywa Jak żyć bez pęcherzyka żółciowego. I może jeżeli kogoś ten temat nie interesuje, bo pęcherzyk jeszcze na miejscu, no to może nie sięgnęliście po to nagranie, ale myślę, że będzie tam kilka bardzo ważnych wyjaśnień. Także jeżeli któryś z tych wymienionych objawów się pojawia, oglądnijcie, żeby poszerzyć swoją wiedzę na ten temat. Piątym objawem, który chcę Wam dzisiaj przedstawić, jest czerwony nos. No, myślę, że zwykle widzimy u ludzi, którzy nadużywają alkoholu, że nos w pewnym momencie robi się czerwony. Jest to związane właśnie z zastojem żółci, ze względu na to, że rozwija się stan zapalny w wątrobie i jest obrzęk, albo stłuszczenie wątroby alkoholowe, albo marskość. Natomiast na pewno jest ogromna ilość ludzi, które mając czerwony nos w ogóle nie piją alkoholu. I mogą powiedzieć, że to ich w ogóle nie dotyczy. Ale tu trzeba inaczej na to popatrzeć. Niekoniecznie po alkoholu będą występować takie obrzęki. To może być niealkoholowe stłuszczenie wątroby lub jakiś stan zapalny, wirusowy lub od nieprawidłowego żywienia lub od nadmiaru insuliny, no bo spożywamy na przykład za dużo węglowodanów prostych i wiele, wiele innych powodów. Jednym słowem, jeżeli pojawiają się takie objawy Zaczerwieniony nos trzeba koniecznie przebadać. Pęcherzyk żółciowy i wątrobę. Trzeba zrobić takie podstawowe, bardzo popularne badanie U S G jamy brzusznej, uwzględniając oczywiście bardzo dokładną diagnozę wątroby i pęcherzyka. Niestety to nie jest takie badanie, które w stu procentach pokaże nam, co się w wątrobie dzieje, bo bardzo często jest tak, że nie pokazuje tak naprawdę całego obrazu. I możecie Państwo zobaczyć takie wnioski o skuteczności badań, które są podane na forum medycyny rodzinnej. piętnaście procent wszystkich przypadków, kiedy kamienia są i potwierdzone w innych badaniach, na przykład w badaniu rezonansem magnetycznym, w badaniu U S G nie wychodzą. Niestety jest to związane z tym, że na przykład kamienia takie uwapnione, one będą bardziej widoczne w U S G, a kamienia, które tylko z cholesterolu się składają, to już niekoniecznie wyjdą nam w takim badaniu. To wcale nie znaczy, że badania robić nie trzeba. Trzeba go zrobić. A jednak pamiętać, że nawet gdyby w badaniu to nie wyszło, a organizm już sygnalizuje, że coś się dzieje, to koniecznie trzeba podjąć odpowiednie kroki, bo tak naprawdę każda osoba powinna na co dzień dbać o to, żeby był prawidłowy odpływ żółci. Dlatego odsyłam Was do jednego z nagrań, który już na kanale jest. Jak pozbyć się zastoju żółci. I napiszcie mi bardzo proszę, czy któryś z tych objawów już u siebie obserwujecie, a może już nawet parę. I jeżeli tak, to tym bardziej zastosujcie te proste wskazówki, które Wam w wcześniejszym nagraniu podałam. I mam nadzieję, te filmy moje będą dla Was przydatne. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, życzę dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych wideo. Z Wami była Natalia Samarec.